Idealny sposób na relaks.
W pierwszej kolejności obudzić się super wyspana w przyrodzie, zejść na kawkę, to jest moja słabość.
O, moja też.
Kawka, piję bardzo dużo kawy, w ogóle od rana czekam na kawę, bo tam śniadanie może nie istnieć, ale kawka dobra i że tam siedzą moi najbliżsi. Ja nie znoszę wywyższania się, mam ogromny szacunek do ludzi, którzy mieszkają w małych miejscowościach. Nie uważam się w żadnym wypadku za kogoś lepszego. Mietek jest z nami od 2 lat, jest strasznie słodki, jest strasznie śmieszny i przypomina tak po prostu 100% Kłapouszek z Kubusia Puchatka. Gdzieś się zagapia, gdzieś idzie, zawącha się nagle i po prostu nie wie co ten. Ma bardzo takie krótkie łapki, obłe, więc jak pędzi za fumą, bo jest z nią zapatrzony, to ciągle spada z jakichś schodów.
To taki słodziak.
Jest mega słodziakiem, tak. W ogóle sobie nie wyobrażam życia bez tych psów.
Cześć, witajcie w Kinorozmowie. Marcin Radomski, a ze mną aktorka Maja Ostaszewska.
Witam.
Witam, cieszę się, że się spotykamy. Kolejny już raz w Kinorozmowie. To bardzo miłe również.
Tak, bardzo mi miło. Też się cieszę ogromnie.
<laughs> Dzisiaj się spotykamy, ponieważ premiera filmu Teściowie 3. Seria filmów, pierwszy, drugi, trzeci. Czy ty spodziewałaś się takiego sukcesu tej trylogii?
<laughs> Nie, nie. Od początku byłam zachwycona scenariuszem pierwszej części, ale trzeba przypomnieć, że on był inspirowany sztuką teatralną, przepisany później na potrzeby filmu, rozwinięty, rozwinięte plany. I wiedziałam, że to jest coś niezwykłego. W Polsce my mamy bardzo piękną tradycję komediową, ale jakoś taki był moment, w którym było mniej tych błyskotliwych, inteligentnych komedii. I czułam, że bardzo potrzebujemy czegoś takiego. Genialni są w tym Francuzi, Anglicy, a że u nas brakowało takiej formy, którą przed laty mieliśmy w doskonałym wydaniu, gdzie poprzez śmiech, poprzez lekkość opowiadamy o czymś ważnym i przyglądamy się też naszym cechom i w tym wymiarze indywidualnym i takim, powiedziałabym, społecznym. Więc wiedziałam, że to jest coś fantastycznego. Byłam przeszczęśliwa na planie pierwszej części, ale no, nie sądziłam, że to aż tak zażre. Przy dwójce miałam wielką wątpliwość, czy wchodzić jeszcze raz do tej samej rzeki, bo wiadomo, że też często się mówi, że nie ma co, że kolejne części na ogół są słabsze, że to jest odcinanie kuponów. Natomiast co ciekawe, no my też tak się zgraliśmy ze sobą, zżyliśmy i właśnie ponieważ opowiadamy o sprawach też społecznych, to jest ciągle coś jeszcze, o czym można opowiedzieć. To nie jest tak, że nagle temat się wyczerpuje i nie ukrywam, że przy trójce dużo szybciej się zdecydowałam, żebyśmy to robili wspólnie, bo każdy z nas podejmował taką decyzję.
Nie mieliśmy tego narzuconego, tylko to była wspólna decyzja, niż przy dwójce.
Pamiętasz ten moment przy okazji pierwszego filmu, kiedy dowiedziałaś się, że twoim partnerem, mężem filmowym będzie Marcin Dorociński? Jak zareagowałaś?
No wiesz, bardzo się cieszyłam. Ja z Marcinem pracowałam już dwukrotnie wcześniej. Lata temu w teatrze dramatycznym graliśmy razem w Płatonowie, on Sergiusza, ja Sonię. I graliśmy razem w filmie, graliśmy w Jacku Strongu, Małżeństwu Kuklińskich i to była świetna współpraca. No Marcin jest wspaniałym aktorem, bardzo dojrzał, więc czysta radość, jak mogłam zareagować. Zresztą cały ten skład, my się naprawdę lubimy, rozumiemy, wspieramy, bardzo się wspieramy na planie. Czasem są takie opowieści o tym, jak to aktorzy ze sobą rywalizują, a muszę przyznać, że przy teściach wręcz czasem, jak mamy jakąś taką wątpliwość, radzimy się siebie nawzajem. Także to jest takie prawdziwe partnerstwo. I zresztą każdy ma tam przestrzeń do wypełnienia. Jesteśmy tak różnymi postaciami i powiedziałabym, że to jest tak, jesteśmy tak obdarowani sprawiedliwie, że każdy ma coś bardzo fajnego, bardzo ciekawego do zagrania, więc każdy wie, kiedy jest ten jego moment, a też czujemy, kiedy to jest moment koleżanki czy kolegi i że wtedy my jesteśmy po prostu kimś, kto supportuje to, do czego ma dojść tamta postać. I to jest naprawdę też fantastyczne. Zresztą sympatie widzów też się tak rozkładają, że ludzie mają różnych tych swoich ulubieńców w naszym gronie <laughs> teściów.
Mhm. Powiedziałaś, że bardzo dojrzał, tak zapamiętałem to Marcin Dorociński, przez tą drogę, tak?
Mhm.
Od tamtych początków.
Mówię od czasu też Jacka Stronga, no, wszyscy dojrzewamy, ale on jest no, takim rzeczywiście mocnym teraz bardzo aktorem.
Mhm.
Już wtedy był wspaniały.
Tak, mówisz o tych różnych charakterach, no i twoja bohaterka jest wyjątkowa w tym, oczywiście obok Wandy, bo zupełnie jesteście po dwóch stronach, ona jest po tej konserwatywnej, ty po tej liberalnej, wielkomiejskiej, otwartej, tolerancyjnej. Taka jest Małgorzata.
Czasem pseudo.
Czasem pseudo i czasem też wychodzi z niej duża hipokrytka.
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Uwielbiam grać tę postać. Ona jest, z jednej strony ją lubię za jej charakter, czasem nawet mnie wzrusza, bo często te osoby, które są szorstkie, które są takie opryskliwe, które są perfekcyjnie wyczesane, ubrane, tak naprawdę w środku są wrażliwe, a to jest jakiś rodzaj skorupy. I zawsze jest ciekawe, kiedy u kogoś takiego pozornie oschłego, zimnego, despotycznego dogrzebiemy się do czegoś kruchego, wrażliwego. I tak jest z Małgorzatą, bardzo to w niej lubię. Lubię jej cięty język, błyskotliwą ripostę. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Lubię jej feminizm, ale no, ma też cechy paskudne. Takie rzeczy gra się fantastycznie, bo to daje radość, taka postać, która jest po prostu krystalicznie czysta, dobra, no to jeśli to nie jest jakaś w ogóle niesamowita, duchowa bohaterka, bywa po prostu nużąca. No niewiele tam jest do pogrzebania, a ktoś tak pełen zmian jest fantastycznym materiałem do grania. No jest też to śmieszne. To jest trochę taka też historia o podziałach, a my dzisiaj w Polsce mamy bardzo wyraźny i bardzo głęboki podział w społeczeństwie i zależy nam na tym, żeby pokazać, jak te podziały często są też w pewien sposób sztucznie wykreowane i w gruncie rzeczy, jeśli skupimy się na tym, o czym marzymy, co jest dla nas najważniejsze, co daje nam poczucie bezpieczeństwa, to to są często podobne rzeczy, tak? To jest zaufanie, miłość bliskich, zdrowie, no to oczywiste, poczucie bezpieczeństwa. I owszem, każdy jakoś inaczej sobie to mebluje, to poczucie bezpieczeństwa, ale te najważniejsze marzenia, potrzeby są bardzo podobne i zależy nam też na tym, żeby pokazać hipokryzję po wszystkich stronach, a nie tylko po tam jednej, że ci właśnie konserwatywni są hipokrytami i proszę, śmiejmy się z nich. Nie, absolutnie nie. Małgorzata też ma wspaniałe regułki o tolerancji, otwartości, po czym obrzydliwie zachowuje się wobec na przykład w drugiej części pracowników hotelu. Więc też śmiejemy się trochę z tego, że dzisiaj wiele nawet z tych szlachetnych nurtów i postaw wypowiadamy jak takie plakaty, jak takie na pamięć klisze, szablony, a jesteśmy naprawdę daleko od jakiejś takiej prawdziwej przemiany i otwartości. I ważne jest dla nas też to, żeby opowiadać o tym, że no, trzeba zacząć od sprzątania najbliższego poletka i swojego własnego podwórka, a potem dopiero, nie wiem, no, wymądrzać się i pouczać innych.
To jest najważniejsze właśnie w tym filmie, ponieważ on jest bardzo śmieszny, ale śmieszny w sposób inteligentny, ale z drugiej strony ma tą warstwę taką społeczną, opowiada o tym, co jest tutaj dzisiaj. Opiera się niby na stereotypach, takich właśnie takiego tradycyjnego wychowania na przykład, jak w tej trzeciej części, gdzie chrzest jest najważniejszy dla bohaterki Wandy, a dla twojej bohaterki wręcz przeciwnie, ona sprzeciwia się temu rytuałowi.
Mhm. Tak.
I to jest trochę spotkanie takich, tak, spotkanie dwóch światów.
Tak jest. Antyklerykalna. Tak.
I to jest spotkanie dwóch światów, które dzisiaj też się odbywa w naszym społeczeństwie. Ten film okazuje się bardzo aktualny, bo cały czas te dwa światy ze sobą jakoś walczą, I są po dwóch stronach, taki bardziej tradycyjny i bardziej liberalny, nowoczesny model życia.
Mhm. Tak. Tak, myślę, że to też jest odpowiedź na to, dlaczego ten film tak pokochali widzowie. Teraz przy trzeciej części właściwie każdego dnia słyszę od kogoś, że się nie może doczekać, że odlicza już po prostu dni. No bo on dotyka i z tego się ogromnie cieszę, bo na tym nam bardzo zależało. I świetnie też to napisał Marek Modzelewski i reżysersko prowadzi to Kuba Michalczuk. W taki sposób, że istotnie opowiadamy o czymś ważnym i o czymś, co dotyka nas wszystkich. Śmiech daje taki wentyl i czasem są nawet takie badania, że czasem pewne treści łatwiej przyjmujemy w lekkiej formie. I właśnie chwilę się śmiejemy, a potem nagle dociera do nas, że w gruncie rzeczy śmiejemy się z siebie samych. Lubię też to, że tak samo z lekkością, ale wrażliwością opowiadamy o tym, co dzieje się w takim wymiarze indywidualnym. Cała ta relacja Małgorzaty z Andrzejem, spotkanie dojrzałych ludzi po tym, jak się rozstali, ale rozstali się też w niedomówieniu, w żalu. Bardzo też jest fajnie napisana i daje też taką przestrzeń do dotknięcia czegoś czułego. No i fajne jest to, że w tych naszych teściach, jak się już coś wydaje, że mamy już jakby, że sytuacja się zawiązała, że wszystko jest jasne, to mamy tam często jakąś niespodziankę i jest zgoła inaczej, niż mogłoby się wydawać. To jest bardzo, bardzo cenne. Tak samo jest w relacji Wandy i Tadeusza. Kiedy pierwszy raz obejrzałam tę naszą część właśnie przed tam pierwszymi wywiadami, spotkaniami z widzami i prasowym, byłam na takim pierwszym pokazie na festiwalu Toffee Fest i niektórych scen takich tylko między Wandą a Tadeuszem nie znałam. I muszę powiedzieć, że mnie wzruszyli więc wręcz, że to było bardzo takie miłe patrzeć na nich, że właśnie tam jest i bardzo śmiesznie, ale jest też o jakiejś samotności, o takim poświęceniu swojego życia dla innych, ale takim też zagubieniu i o potrzebie, nie wiem, bycia zauważonym, zauważoną. Bardzo to jest film zrobiony z takim dużym ciepłem wobec i naszych wad, ale też naszych samotności. Bardzo, bardzo lubię Teściów.
Myślę, że w każdym z tych bohaterów można to odnaleźć. Tak jak w twojej bohaterce, która nie chce przyznać się do błędu. Za żadnym razem. W drugiej części na przykład udaje, przyjeżdża z chłopakiem, którego wynajęła do tego, żeby był jej partnerem.
Tak.
W trzeciej części wracają relacje z dziećmi. I tutaj kwestia tego, nie chcę zbyt dużo spoilerować, ale też takiego zastanowienia się nad tym, jak te relacje wyglądają, jak wyglądały do tej pory.
Mhm, tak, nie spoilerujmy. Mhm. Tak. To dla mnie też było ciekawe do grania. No ja mam dzieci Mój syn ma 18 lat, córka 16. I to też jest bardzo fajny dla mnie wątek, znaczy pokazanie też tego, jak ważne jest, żebyśmy dali naszym dzieciom przestrzeń do tego, żeby decydowały o sobie naprawdę, a nie tylko właśnie w deklaracjach i że one nie muszą spełniać naszych <laughs> oczekiwań. I tam jest taka też scena właśnie rozmowy z synem. Bardzo też dla mnie to była ważna scena na planie i jako takiej mamie dorosłych, czy też w przypadku mojej córki prawie dorosłej osoby, taka dająca też do myślenia.
Mhm. To tak, to kolejna rzecz, kolejny temat tego też filmu, te relacje właśnie pomiędzy rodzicami a dziećmi, no bo od tego wychodzimy, teściowie <laughs> to są ci, którzy się spotykają, chcą jak najlepiej zrobić wesele, przygotować wesele, a potem chrzest dla swoich dzieci.
Tak.
Ale nie jest to takie łatwe, jest komediowy. Ulubiony cytat twojej bohaterki Małgorzaty, masz jakieś?
Ojej. Nie wiem, zaskoczyłeś mnie teraz. Dużo tego jest. Ja bardzo, naprawdę uwielbiam grać tę postać. Nie będę Państwu zdradzać tego, co jest w trzeciej części, ale bardzo lubię w drugiej części ten monolog, jak mówię o tym, że koniec spełniania cudzych oczekiwań i koniec tego martwienia się ciągle, że jestem samotna, bo ja jestem samotna i będę tak żyła, jak chcę <laughs> i na swoich zasadach.
Tak, tak.
Bardzo lubię ten monolog. No te wszystkie śmieszne rzeczy, które Małgorzata mówi, są cudowne. Jak tam krytykuje w pierwszej części psa Wandzie i Tadeusza i porównuje go do nietoperza i wiewiórki. Dużo jest bardzo, bardzo fajnych rzeczy. Tutaj mamy właśnie rozmowę o chrzcie, więc jest taki, tylko mówię, będę tak mówić trochę enigmatycznie, ale jest takie zdanko, <laughs> które mówi o tym, co odczuwa dzidziuś w czasie chrztu. Bardzo mnie to śmieszyło i bardzo to lubię.
Jest tam wiele, wiele momentów.
Sporo jest.
Też w relacji z nową bohaterką, która się pojawia, z terapeutką, bo Małgorzata przyjeżdża z terapeutką, Magda Popławska gra, czy nawet lekarką, tak.
Tak, tak, tak. Nawet psychiatrką, bo ona jest lekarką, tak, tak. W ogóle my mamy też w tych teściach zawsze jest bardzo mocny ten drugi plan i to jest bardzo miłe, kiedy zapraszamy kolejnych świetnych aktorów do naszego świata, tak sobie pozwolę powiedzieć. No i tutaj tymi dwoma osobami są Magda Popławska, którą uwielbiam, cenię, kolegujemy się, jesteśmy w jednym teatrze, więc budowanie tej relacji przyjaciółek było dla nas po prostu czymś bardzo naturalnym. I jest Wojtek Mecwaldowski, który też świetną postać wykreował. Bardzo lubię to, co się dzieje między Małgorzatą a Beatą. Dużo się tam będzie działo i też się trochę śmiejemy z Pewnych, powiedziałam, takich mód na to, jak sobie radzić z tym, co w nas nieutulone, niezaopiekowane i jak często nawet bardzo jakby szlachetne metody terapeutyczne spłycamy, używamy kompletnie w bez sensu momentach i również szafujemy tym. Tak naprawdę to jest tylko w słowach, a nic się nie wydarza głęboko pod spodem. Także no, lubię to, że to jest też ten film tak, nie jest taki poprawny i że się nie boimy śmiać też z czegoś, za co możemy być skrytykowani po prostu.
Tak, tak. Może ktoś o tym pomyśleć sobie zupełnie inaczej, że tutaj macie coś przeciwko terapeutom czy psychoterapeutom, a absolutnie nie.
<laughs> Tak. Tak. Absolutnie nie. Mamy przeciwko takiemu, nie wiem, skomercjalizowaniu pewnych, nie wiem, metod.
Tak.
Mówię tak enigmatycznie, no bo nie chcę spoilerować.
Tak. Czy też takiemu płytkiemu podejściu, prawda, do tego, że po prostu ktoś mówi, mam terapeutkę, jak ona przyjeżdża z tobą, moja terapeutka, psychoterapeutka i to już jakby rozwiąże wszystkie problemy świata.
Tak.
A to jednak jest trochę głębiej, <laughs> trzeba wejść, żeby dopiero je zacząć rozwiązywać. Ale chciałem cię zapytać też, ponieważ ten film mówi też o takiej niechęci jednej strony do drugiej i też w pewnym sensie trochę o hejcie.
Mhm.
I ten hejt jest dzisiaj obecny cały czas niestety i nawet się wzmacnia. Wiem, że on dotyka też ciebie w niektórych sytuacjach i chciałem cię zapytać, jak on na ciebie wpływa, jak sobie z tym radzisz, bo działasz, mówisz otwarcie o swoich poglądach i niestety to nie zawsze spotyka się z uznaniem, a czasem z krytyką.
No tak to jest. Tylko osoby, które nic nie mówią, nie są krytykowane, więc nie chciałabym być kimś przeźroczystym, kto nie potrafi stanąć w obronie tych, którym dzieje się krzywda i kimś, kto nie potrafi powiedzieć, że król jest nagi, kiedy jest to ewidentne. Więc jeśli z ceną tego jest to, że gdzieś pojawia się hejt, no to trudno. Dla mnie jest ważniejsze to, że czuję, że działam w zgodzie ze sobą i że zachowuję się po prostu przyzwoicie, nic ponad to. Tak jest w ogóle. Przez to, jak rozrosły się też media społecznościowe. Większość osób, które są znane, które dużo, dużo, nie wiem, pracują, robią, budują swoją drogę zawodową, swoją markę, spotyka się z hejtem. Tak to po prostu jest. To jest bardzo przykre, ale ja właściwie coraz lepiej sobie z tym radzę.
Co więcej, też wiem, że w ogromnej mierze, ale to ogromnej mierze i chciałabym też wszystkich, którzy świeżo spotykają się z taką falą, pocieszyć, że to jest też wylew jakiejś frustracji, która rzeczywiście odbywa się w tej wirtualnej przestrzeni. Ja nie spotykam żadnego hejtu w życiu codziennym. Mam wspaniałe reakcje ludzi, a podróżuję bardzo dużo po Polsce, kręcąc filmy, jeżdżąc ze spektaklami, ale głównie filmy kręcimy naprawdę w całej Polsce, w różnych regionach, w różnych województwach, w dużych miastach, małych miastach, miasteczkach, wsiach. I na ogół mam bardzo, bardzo dobre spotkania z ludźmi.
Czyli to
Przykre jest też to, że pewne rzeczy okazuje się, że się opłacają i że czy politycy, czy środowiska związane z pewnymi ruchami politycznymi czują, że na przykład im się opłaca znajdować kogoś, na kogo się wylewa ten hejt. I mnie najbardziej boli to, że są wyciągane moje wypowiedzi kompletnie z kontekstu. I one w ogóle tracą wtedy to znaczenie, o które mi chodziło. I to mnie rzeczywiście denerwuje bardzo, bo ja wiem, co mówię, wiem, dlaczego tak mówię, biorę za to odpowiedzialność, a jak to jest wyciągnięte z kontekstu, no to w ogóle się tworzy jakaś inna narracja absurdalna. Absurdalnie też jest podkręcana właśnie ta niechęć różnych środowisk, środowiska takiego jak moje, czyli artystycznego, z dużego miasta, wobec, nie wiem, mieszkańców małych miasteczek i wsi. To jest też sztucznie nakręcane. Ja nie znoszę wywyższania się, mam ogromny szacunek do ludzi, którzy mieszkają w małych miejscowościach. Nie uważam się w żadnym wypadku za kogoś lepszego. Może trochę inaczej żyję, no bo taki mam zawód, żyję w innym mieście, nie ma w tym nic absolutnie złego. I to jest nakręcane sztucznie, więc to mnie martwi. Kiedy rozmawiasz z ludźmi bezpośrednio, to na ogół jesteś w stanie się i dogadywać, i szanować. I również jesteś w stanie szanować kogoś, kto kompletnie ma inne poglądy. Od nas w zeszłym sezonie odeszła 3 osoby, zmarły, trójka wspaniałych aktorów, naszych przyjaciół z teatru, Stasiu Brudny, Stanisław Brudny, Jadwiga Jankowska-Cieślak i Ewa Dałkowska.
z teatru.
I właśnie jak myślę sobie o Ewie, to dla mnie to jest taka trochę opowieść o nadziei, bo myśmy z Ewą się nie zgadzały we wszystkim politycznie i społecznie, jeśli chodzi o poglądy. I bardzo się kochałyśmy. I kiedy ona chorowała, byłyśmy akurat w próbach do spektaklu, w którym już nie zdążyła zagrać. Więc te tygodnie pogarszania się jej stanu zdrowia spędziłyśmy w pewnym sensie razem też z Małgosią Chajewską.
I naprawdę się wspierałyśmy i rozumiałyśmy i potrafiłyśmy się pokłócić. W tych ostatnich tygodniach już się nie kłóciłyśmy w ogóle, ale wcześniej się często spierałyśmy, a potem się razem śmiałyśmy do łez i wchodziłyśmy na scenę. Grałyśmy bardzo często albo tę samą postać młodszą i starszą, albo relację matka-córka. Mówię też o tym, bo Ewa grała cudownie moją matkę w Teściach, w dwóch częściach.
Tak, dokładnie pomyślałem o tym, że to się łączy.
Była cudowna absolutnie, a już jej scena po prostu jak odradza temu absztyfikantowi, którego <laughs> grał świetnie Andrzej Zieliński i mówi o tym, że odradzam panu, moja córka jest potworna, ma straszny charakter. No zagrała to fenomenalnie. I miała taką odwagę i w teatrze, i w filmie. Zagrała u nas cudownie w Body Ciało, zgodziła się, bardzo odważna scena.
O tak, świetna rola. Mhm.
Była wszechstronną, wolną aktorką i miałyśmy kompletnie inne poglądy. I nie przeszkadzało nam to tworzyć wspólny teatr, mówię o całym zespole, i bardzo się wspierać, więc naprawdę to jest możliwe i to nakręcanie tej wzajemnej niechęci to jest bardzo przykre, ale to się po prostu opłaca niektórym osobom i jest to bardzo cyniczne.
Mhm. No i niestety cały czas to się dzieje, cały czas jesteśmy tak podzieleni, że nie ma.
Tak, dzieje się, ale w związku z tym trzeba robić swoje i dalej się uśmiechać i nie dać się wkręcić w tę narrację.
Mhm.
I sprawdzać, no bo jest też bardzo dużo, no mówię, w świecie tego, jak się rozrastają te media społecznościowe, jest cała masa jakichś memów, gdzie się dokleja komuś coś, czego w ogóle nie powiedział. Ja miałam takie przygody. Parę dobrych lat temu nawet zgłosiłam to na policję, bo to były w ogóle wklejane do mojego zdjęcia w ogóle jakieś nie moje wypowiedzi, obrzydliwe wypowiedzi. A czasem właśnie coś wyrwanego z kontekstu. No jest to częste, więc trzeba weryfikować.
Teraz też sztuczna inteligencja jeszcze w tym pomaga, więc jeszcze trudniej nawet jest może z tym walczyć, ale trzeba o tym mówić.
Teraz trzeba robić swoje, no, ze spokojem i naprawdę nie potrzeba nam też kreowania w jakiś sztuczny sposób niechęci wobec siebie, problemów, sztucznych wrogów, bo i tak żyjemy w czasach bardzo niepokojących i takich, gdzie dzieje się dużo bardzo złego na świecie.
Tak, robić swoje.
No, mamy wojnę za swoją granicą, która cały czas się nie kończy i jest to przerażające. No, to, co dzieje się w Gazie i to z racji tego, że dzisiaj wszystko obserwujemy poprzez telefony, no to jest coś no, wstrząsającego, że ludobójstwo, że ludzie umierają z głodu na naszych oczach.
Mhm.
I jest tak wiele takich rzeczy, które są no, niepokojące, że nie ma co jeszcze kreować sztucznych zagrożeń.
Tak, żyjemy w takich czasach lęku, niepewności niestety. W każdej chwili może coś się wydarzyć i nie wiemy co i z której strony.
Ale pięknie powiedział Profesor De Barbaro na Górach Literatury tego lata, jak został zapytany o to, czy jest optymistą, czy pesymistą, to on powiedział, że jest jednym i drugim i że jest pesymistą, jeśli chodzi o to, ku czemu zmierza ludzkość i świat, bo rzeczywiście przerażające jest to, co dzieje się wokół, ale optymistą jest w tym względzie, że uważa, że to nasze życie my możemy bardzo wartościowo przeżywać.
Mhm.
I ja podzielam ten pogląd i też myślę, że to jest bardzo cenne, żeby po pierwsze dostrzegać to, co mamy, doceniać właśnie, ale też dawać innym tyle dobrego, ile możemy, nie tracić pasji życia, pasji naszych zawodów, śmiać się, ile tylko się da. Śmiech daje siłę, śmiech jest też takim odporem tego wszystkiego, co niedobre.
Trzymać się dobrych ludzi, tych, którzy dają dobrą energię.
Tak. <laughs> Tak.
Teraz zobaczymy Cię również w filmie Chopin, Chopin.
Tak.
W reżyserii Michała Kwiecińskiego. Zagrasz tam matkę głównego bohatera, Chopina w tej roli, Eryk Kulm.
Tak.
Powiedz więcej o tej bohaterce, ciekawej bohaterce, biograficznej bohaterce, która istniała naprawdę, więc też domyślam się, że inaczej się przygotowywałaś do tego, aby wejść w tę rolę.
Mhm.
Justyna Krzyżanowska.
Tak, Justyna Tekla Krzyżanowska.
Tekla Krzyżanowska.
Co zresztą ciekawe, że wszystko się ze sobą łączy, bo ta przygoda grania matki Eryka Kulma łączy się trochę z doświadczeniem teściów, ponieważ w dwójce graliśmy parę kochanków i też to było dość zabawne, że po raptem 2 latach zagrałam jego mamę. Bardzo ucieszyło mnie to zaproszenie od Michała Kwiecińskiego. Bardzo podobał mi się film Filip, który zrobili razem z Erykiem. Bardzo. Jego matka była tą osobą, która bardzo skupiała się na edukacji dzieci, wspierała ich w ich pasjach. Pasję do grania Chopin miał od małego i ona bardzo go w tym wspierała. Byli w ogóle taką bardzo zżytą rodziną, kochającą się. I w całej tej historii, w tym filmie, który pokazuje z takiej trochę innej perspektywy Chopina i my jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni w różnych wersjach, czy filmowych, czy teatrów telewizji, zawsze do tego lata w Nohant. A tutaj mamy zupełnie inny obraz Chopina i pokazaną jakąś taką jego wielką samotność. Oczywiście geniusz, ale trochę też brak dojrzałości, trochę egoizm, trochę kłopot w relacjach z kobietami, z przyjaciółmi. I bardzo było ważne, żeby w tych scenach, w których się pojawia rodzina, pokazać, że to, mimo że no to były takie czasy, że się nie dało tak łatwo ze sobą komunikować i dużo rzadziej się widzieli, ale żeby pokazać to ciepło i żeby pokazać szczerość. Nawet jeśli nie używają Nie nazywają rzeczy po imieniu, to między słowami mówią sobie to, co chcą powiedzieć i oboje, tam mamy taką scenę ważnej rozmowy Fryderyka z matką i oni oboje wiedzą, o czym mówią. Wiadomo, że dla aktora największym wyzwaniem, ale też taką frajdą mówi się, że jest granie głównych ról, nie dlatego, że mamy rozbuchane ego, ale to daje ci szansę przeprowadzenia tematu, zmiany postaci, mogą jakieś cechy ewaluować. No jest to naprawdę wielka frajda i też rozkładasz siły. Też wiesz, którą scenę odelżyć, gdzie są punkty kulminacyjne. Natomiast kiedy masz mniejszą rolę, to jest to też niezwykłe wyzwanie, jeśli to nie jest taka rola tło, tylko ty masz konkretną funkcję do spełnienia i musisz tak sobie to przemyśleć, oczywiście w porozumieniu z reżyserem, żeby mimo niewielkiej obecności na ekranie, żeby to się przebiło, żeby ten przekaz był czytelny dla widza. I to była świetna przygoda.
To zapraszamy na te wszystkie filmy, a ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo, bardzo Państwa zapraszam. Dziękuję Ci ogromnie.
Dzięki, że oglądaliście Kino Rozmowę. Zapraszam do subskrybowania kanału i komentowania odcinka.